Siema, coś zacięło, nagrywam drugi raz. To będzie jako druga część chyba, bo coś zacięło właśnie. No i tutaj mam takie gołębie dwa. Para taka. Na targu w Halinowie kupiliśmy. No i to na tyle. Z tej woliery takiej. Teraz pokażę wam na przykład chyba gołębie, no. Rzucę im jedzenia, to przy, przylecą bliżej. Ale są tu tak winierki, wywrot, nie, wi, widynki, żółte, żółte, czerwone, no i te szereki, jak to ktoś na nie mówi, tak, nie wiem, różnie na nie ludzie mówią. Tutaj mają, tam leży, tam jest. Teraz się boją psa, bo chodzi obok mnie. Ale tak, nie wiem, zbliżę trochę. Może lepiej będzie widać dzióbki. Mają, ładne są. Długie łapcie. Takie nie za duże dzioby. Długie znaczy się. Podszedł. I uciekły. Ale to z gołębi na tyle. Teraz pokażę wam kurki ozdobne. Karzełki łapciate. Taką parę sobie kupiłem. O, bardzo ładne, mi się bardzo podobają. Tak pokażę wam z innej perspektywy je. Łapcie ładne mają też. Jeszcze planuję sobie kochinki miniaturowe kupić. I jeszcze samiczce ten. Jeszcze z dwie kurki do tego kogucika. Takie same. Może lawendowe, nie wiem. Zobaczę jeszcze. Nawet sporo śniegu napadało. Na klatce jest dużo napadane. Wszędzie jest napadane dużo. Teraz pokażę wam króle. Tu jest, o, brudno nawet ma. Ale dzisiaj będę właśnie sprzątał, to i mu posprzątam. Tam będę sprzątał, to tam wpuszczę przepiórki. A tutaj mam królika termonckiego z tym, z rodowodem. Znaczy bez papierów, tylko że no czysto rasowy jest. Ładny. Miałem Belga w tym roku, ale na przyszły sezon zmieniam na termonckiego. O takiego fajnego. Spory już nawet jest. Ale nie wiem, do ilu termonckie rosną, ale będę musiał sprawdzić. No, taki fajny owiec ma. Przestałem im teraz granulat dawać.
A tutaj klatkę obok jest. Klatka obok to samica. Ciekawe młode będą wychodziły. Bo to jest samica po takiej czarnej. Czarnej takiej małej, totalnie pomieszanej od kolegi odkupiłem samicy. I po samcu takim też mieszanym belgu, ale takim bardziej belgu. Bo sam samiec, po którym był belg, ten właśnie mieszaniec, to był czysto rasowy z rodowodami. A to też taki mieszaniec, to tu fajne będą młode. Może kolorowe, ale pewnie nie, bo po termonckim wychodzą chyba czyste białe. A tu nie wiem, to może, nie wiem co wyjdzie. Może ładne wyjdą, się zobaczy. Znowu w klatce obok tych, to jest taka klatka trzykomorowa. Znajduje się też samica. No tutaj ma jakieś bobki. Też ma owies. No, ją chyba będę sprzedawał, ale jeszcze nie wiem, zastanowię się, bo ona jest siostrą tej, tylko że z innego miotu. Yy, Jest po innym samcu, no tylko że po samicy tej samej. Samica to była właśnie taka jak ta, tylko no też czarna była. Tylko że tamta to mieszaniec, no w sumie tamto też mieszaniec. Ale no taka wyszła pod czystym srokaczu samcu. Ale ją będę raczej sprzedawał. Teraz idziemy do klatki dwukomorowej. A w klatce dwukomorowej znajduje się samica. Jak ją kupywałem na targu, to pan powiedział, że to jest czysty belg, ale mi się wydaje, że to nie jest. Mam już ją z dwa i pół roku. O, ma owies. Kilka już samic po niej ma miałem. Też sprzedałem. Zostawiłem na rok, ale sprzedałem, bo źle młode wychowywała. Raz tylko wychowała, to sprzedałem od niej młodą samicę. No i tak wygląda. W klatce obok już nie ma, bo posprzedawałem teraz na zimę, bo w poidełkach zamarzają i dużo roboty jest. No ale to taka robota dla kogoś, kto lubi. A że ja tam lubię, to tam trochę ich mam. No tak się prezentuje. Ją zostawiam jeszcze, bo mi tak szkoda ją trochę sprzedać. I tak wygląda. Tutaj znajduje się klatka właśnie. Tam jest kurnik dla tych kur. Taka po budzie dla psów, ale pies teraz tak bardziej w domu jest.
Taka klatka dla przepiórek na wiosnę, jak ciepło będzie. Kolejna klatka, taka już po wyjściu z tego takiego kojca. No to znajdują się tak właśnie dwa młode króle. Nie wiem ile mają, z cztery miesiące, ale nie pamiętam już. To tak ciężko zapamiętać w miarę. Trochę ich miałem tych króli, ale to pozostawiałem sobie takie najfajniejsze. Ale mają z cztery miesiące i to tak, jest samica i samiec. No i co, w takiej klatce są. Właśnie od tej rudej, co pokazywałem przed chwilą. No, takie fajne. Ale samica coś taka dziwna. Jakby, nie wiem. Taka słaba jest. Ale nie wiem, dobrze wszystko je. Taka mniejsza dużo od samca. Jakoś w ogóle nie chcą rosnąć. Albo mi się wydaje, nie wiem. W klatce obok też posprzedawałem teraz ostatnio samicę z młodymi sześcioma, taką czarną. Co tam dwie młode samice sobie po niej zostawiłem jak na razie. To sprzedałem tą samicę, co z sześcioma była. O. I teraz będę chyba oddzielał właśnie, żeby lepiej rosły, albo nie wiem. Właśnie ch- chyba tą samicę przyniosę tutaj. Tutaj musiałem teraz za im zdezynfekować i wziąłem, zrobiłem deskę, bo tak jadły, obżerały deskę tamte młode i dlatego właśnie też się sprzedałem, bo w każdą klatkę mi obżerały. Tam też obżarły. To zrobiłem, tak gorzej wygląda, no ale trudno. To wpuszczę chyba zaraz tutaj tą samicę albo samca, który się złapie. Poleciały. Teraz idę wam pokazać kolejne, ostatnie już cztery króle, cztery klatki. I tak. Dzisiaj tak bardziej sprzątane będą miały. Tutaj syf, jak nie wiem. Ale to tak, to jest, o, to jest samica właśnie po tej rudej. Yy, ale z innego miotu to jeszcze taka najmłodsza. No nie najmłodsza, ale taka z młodszych. To ją, nie wiem, będę raczej ją sprzedawał na targu w Halinowie albo w Staśkowie. To się zobaczy. O, tak wygląda, dzika, jak nie wiem. No, będę ją sprzedawał raczej. O, obok w klatce samiec. Po takiej samicy, co sprzedałem.
No, taki ładny samczyk został. Mi to się ogólnie bardzo podobają takie czarne króliki. Takie mniejsze, takie fajne są. W klatce niżej znajdują się z tego samego miotu co ten dwa samce. Jeden taki srokaty, jeden taki czarny też. Ładne bardzo, podobają mi się. Będę też je pewnie sprzedawał, albo no raczej będę sprzedawał. Owies powiadały. O, sama słupina została. No. Takie ładne. I ostatnia klatka. Takie dwa. Też po samicy. Posprzedawałem dużo samic, bo tak nie wiem, czy hodować te króle. Nie opłaca się, ale tak zostawiłem, bo to szkoda mi sprzedawać wszystkich. To tak są. Ale te mi się najmniej z tych wszystkich króli, co mam, podobają, to te chyba na tucz zostawiam. No na, na tucz. Albo jakby ktoś chciał kupić, to sprzedam. No i tak, są przed karmieniem. Owies, ten, uzupełnię im więcej owsa dam. Siano na pewno, ale siano mi się kończy. Chodź. No. I to na tyle z takich pokazywania, bo już nie mam co więcej, nie mam więcej zwierząt do pokazania. O, ładny gołęb, gołąbek. No. Dzisiaj będę raczej wywalał tutaj, co wszystkie młode biegały razem. Króliki i przepiórki tutaj będą mieli, miały większą ten. Bym ja puścił tutaj, żeby sobie przegrzebywały to, ale chyba tak nie będę i od razu wyrzucę obornik. O, i tak się prezentuje. Przepiórki bardzo mi się podobają, chyba będę kupywał więcej. Kurki też mi się bardzo podobają, to też będzie ich więcej. Na pewno. Tylko z królikami nie wiem co. Ale w takiej klatce przepiórki właśnie bym mógł też hodować. To zobaczę jeszcze. W następnych odcinkach będę wam też pokazywał rozwój sytuacji, taki co się dzieje u mnie, jaki, jaki stan hodowli, co się dzieje, jakie są rzeczy różne. No, chodź. No, ja idę karmić wszystkich. Dzisiaj do szkoły nie poszłem, także idę je karmić. To na tyle w tym filmie, także nara.